Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was też z nietypowym filmikiem. Z takim, głównie widzicie u mnie kryminały, thrillery, bo jest to jeden z ulubionych gatunków literackich, który czytam, ale lubię też sięgać po reportaże i książki popularno-naukowe, a dzisiaj mam Wam do przedstawienia dwa, dwa reportaże, które, no nie ukrywam, bardzo mi się podobały. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, pierwszy reportaż to reportaż, o którym było bardzo, bardzo głośno jakiś czas temu, natomiast ja wcześniej nie miałam okazji tego przeczytać, sięgnęłam niedawno. Są to Płuczki Pawła Reszki, czyli opowieść o osobach, które wykopywały szczątki, można powiedzieć, no, Żydów, często skremowanych albo ciała, z obozów zagłady, Sobibór, po to, żeby wydobywać złoto. Głównie oczywiście chodzi o złote zęby, o również jakieś drobne, drobne biżuterię. I powiem Wam, jak jeszcze, jak najpierw zaczynałam czytać te pierwsze rozdziały, to myślę sobie, no ja rozumiem, tak, też znam historię, nie wiem, moich dziadków, mojej babci, która przeżyła siedem lat na Syberii i później przyjechała, też nie miała nic i tak samo moja babcia druga, która powiedzmy spędziła też kilka lat w obozach pracy w, Niemie- w Niemczech. No to mówię, jest to zrozumiałe, stracili wszystko, cierpieli dużo, no to wiadomo, każdy szuka, y, ludzie chcą przetrwać, rozumiem na początku, zaraz po wojnie, ale jeśli taki proceder występował dalej w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i podobno nawet teraz są organizowane takie wyprawy, tak z wykrywaczami metalu, żeby znajdywać w tych szczątkach jeszcze właśnie jakieś artefakty, to powiem Wam, to do tej pory aż mam tutaj ciarki i jak to się czytało i te obrazy, gdzie Paweł właśnie Reszka przedstawia, na przykład przyjeżdża gdzieś tam wycieczka z zagranicy, no i tak trochę kontempluje, jak to wyglądało w tych obozach zagłady, a tutaj obok widzą doły, nawet nie za, zasypane, no bo ktoś tam wykopywał właśnie szczątki po to, żeby znaleźć coś wartościowego. No wstrząsający reportaż, tak jak mówię, Jeszcze te pierwsze rozdziały starałam, znaczy nie, nie, nie oceniałam jakby tych ludzi, bo mówię, człowiek nie wie, jakby się sam zachował, jeśli by nie miał nic. Natomiast w obecnych czasach i traktowanie tego jako poszukiwanie skarbu, no to na pewno jest to takie wstrząsające, ale zachęcam Was samych, żebyście przeczytali ten reportaż i sami poznali i też sami ocenili, jak Wy do tego podchodzicie, tak? Jaka jest Wasza ocena? Czy od początku to jest takie to skandaliczne, czy gdzieś tam uważacie to za normalne? Drugi reportaż to jest reportaż o kobietach z Omanu. Z miłości to współczuję. Reportaż, który ukazuje właśnie sytuację kobiet w Omanie i tych rodowitych Omanek, i również cudzoziemek, jaka jest różnica w traktowaniu tych kobiet, jaka dalej jest ich pozycja, jaka rola. No i, i taki dualizm, wiecie, w traktowaniu cudzoziemek i nie tylko chodzi mi z krajów europejskich, ale również z krajów arabskich i właśnie samych kobiet z Omanu jest bardzo duża dysproporcja. I z jednej strony, no tak jak się czyta, powiem Wam, większość tych reportaży z krajów arabskich, czyli z jednej strony mają takie poszanowanie kobiety, kobieta jest najważniejsza, takie no ta matka i, i matka dla syna jest w zasadzie wzorem i oddaje jej hołd, a z drugiej strony no jest przemoc, są gwałty, jest pomiatanie tą kobietą, jest wielożeństwo i tym podobnie. Więc jeśli chcecie bardziej zgłębić ten temat, poznać, to co mi się podobało, to że tutaj są przedstawione różne jakby strony i sytuacje, czyli też są pozytywne związki, też są właśnie te negatywne. Nie jest to jednostronne, więc jeśli chcecie bardziej zgłębić temat, poznać, jak wygląda życie kobiet w Omanie, to zapraszam Was do lektury. Więc takie dwa reportaże do polecenia. To tyle na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do oglądania. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.